Chyba naprawią nam tego. <laughs> A ty, Kreidler, największe zainteresowanie.
To jest git.
Kurde. <laughs> Tylko zablokuj, bo kurde, wiesz.
Pojadą?
No, no już patrz, już. No. Kurde, to jest dopiero zainteresowanie, nie?
Widziałeś?
Kreidler najlepszy, ja wiedziałem. Mają puszkę, to może mi tam zatkają tą dziurę. <laughs> Ja tu nie widzę miejsca, żeby na kole polatać. Trzeba Bogusza się spytać. Ale w którą stronę to jedzie? Ile to pali?
Bo ja nie wiem, ja mam starszą wersję właśnie tego modelu. Bo to jest ten DD, nie?
No.
125.
I zadowolony jesteś?
Ten Kreidler. Byłem. Już przesiadłem się na większe moto. To jednak trochę zmieniłem koncepcję, już nie supermoto, a na ścigacza wsiadłem. I teraz jeżdżę Gixem K6.
A. A.
Właśnie. Przecież mało ich tak widywałem właśnie poza swoją, więc...
No bo oni, to jest popularne w Niemczech, wiesz?
Tak, strasznie, strasznie.
No.
Na przykład ja miałem na przykład problem, bo mi wahacz pękł z tyłu. Nie wiem jak, no ale on jest pusty, jest w środku, no nie jest jakiś tam super trwały. Tylko że ja mam właśnie tą starszą wersję, tą z 2008 jeszcze. No to wahacz musiałem na przykład specjalnie ściągać z Niemiec, nie?
A.
Ale tak to nie mogę powiedzieć, bo zrobiłem tam z 7 koła kilometrów. Tam gdzieś też podjazdy jakieś, no nie ukrywam, też się wybijałem na jakichś krawężnikach, no bo supermoto po to jest.
No.
Więc jak na 125 byłem naprawdę zadowolony i pomimo, że to jakieś, nie ukrywajmy, to jest jak Romet u nas teraz, nie? Bo to też niby to jest niemiecki jakby, no co by nie mówić, Chińczyk, nie?
No. No.
To niemiecki Chińczyk właśnie, no ale na pewno jest trwalszy niż to, co jest u nas.
Niemiecki Chińczyk, no. No. No.
Ciężko naprawdę było to zapierdolić.
No. I silnik i wszystko, nie? No bo to...
I silnik i wszystko, naprawdę. U mnie ma już 50 koła nalotu i dalej to naprawdę jeździ. Jeździ fajnie, nie?
No.
Tylko jest problem, bo ciężko z tym było gumować, no bo to jest ciężkie jednak.
No, ciężkie.
Jak na supermoto jest bardzo ciężkie. On tam zalany ze wszystkim, tam wychodzi w granicach 140 kilo, więc
No, no, no. To dużo.
faktycznie, no.
Ale polecasz Kreidlera.
Kreidlera tak. No ja pieszczotliwie to nazywałem Krajzega.
Krajzega?
Krajzega pieszczotliwie to nazywaliśmy, tak.
Widzisz, nowa nazwa, Krajzega. Prostsza. Ty widziałeś, jak tam
Proszę.
Widziałem.
skaczą?
No.
Ale jaja.
No nic, dzięki za rozmowę.
Spoko, dzięki.
Szerokości.
Chodź zobaczymy, jak skaczą, bo jest kozak.
Ale Punto daje radę. Punto, wszystko poleci. <laughs> Ale już patrzcie, coś knociło. Kurde, chyba silnik, wiesz, wypadł. <laughs> Górkę jedną zrobiło i koniec. Punto jest na jedną górkę jednak.
<laughs>
Idziemy się zapisać do służby więziennej.
Kaski mamy swoje.
Co mamy?
<laughs> Kaski mamy swoje.
Mamy swoje, no. O! Możemy się zamienić na kaski.
No mówię, no taki. Albo o.
O! Siema, można się zapisać? <laughs> Ale do czego? Też mamy kaski. O kurde. A tarcze są?
Tu ma.
Jest, tu z boku.
O, widziałeś?
Możesz napierać, nie?
W Berlinie policja ma takie, jak jest jakieś zgłoszenie, to dwa auta, trzy przyjeżdżają
Z tarczami.
z tarczami i pacyfikacja od razu. Nie ma, że dzień dobry, co się stało? Chyba.
No u nas niestety idzie to w drugą stronę, nie? Nie możesz nic zrobić.
Jest inaczej.
A, ja widziałem, jedna pani, nie wiem, to była restauracja i kolega mówi, patrz, mówi, nie? Kobitka wyszła, jakaś awantura musi być tam w środku, nie? I faktycznie, kurde, tarcza dwóch, tarcza dwóch, bach do środka, potem pięciu jeszcze i jednego gościa, bach na glebę.
Inne środki, inne państwo.
I potem aż.
No, a tylko on miał nóż podobno. Nie, miał przy sobie, nie?
Tylko albo aż.
Tylko albo a.
Tylko albo aż.
Czyli do czego się zapisujemy? Do odsiadki <laughs> czy do służby więziennej? Nie. Na razie. I nie zapisałeś się.
No nie, no gdzie?
<laughs> Co to za maszynka? Co? Nie wiesz? To jest takie niby buggy.
Bagi takie, nie?
No, no.
By jeszcze pływało?
To może to amfibia.
Może pływa.
Może pływa, na pewno.
Jarek zainteresował się starem, tak?
No, tak, i pięknie. A to nie pojeździłbyś takim czymś?
Ciężko jest tym pojechać. To ma ile? 40 biegów, nie?
No. <laughs>
<laughs> Nie, mi kiedyś historię ktoś opowiadał, że jeździł w wojsku takim starem i było 40 biegów.
Nie, tyle nie ma.
50 wstecznych i 40 do przodu. Patrz, ledy ma.
Jakie ładne, nie?
No. To Husqvarna chyba takich nie montuje nawet. <laughs> Siema. Patrz, zapas jest.
No jest.
Apteczka jest. Ale te koła są, nie?
No że jest.
Starczy Kamaz lepszy.
Co?
Starczy Kamaz.
Zależy do czego. No to tutaj ze stara to za dużo chyba nie ma, nie? No na pewno.
Chodź, zobaczymy, jak przez hopy skaczą.
Nie.
Myślę, że to na koło by szło, nie?
I tu z tyłu kółka można doczepić, żeby się nie przewrócić.
No takie, wiesz, jak tam doczepiają takie, nie? No i maluszek.
Nie płacz, nie odjadę.
A kiedyś i tak odjedzie. <laughs> O jany. Zwiało namiot. <laughs> Ja dostałem.
Ale to już chyba jeden już rozebrali, wiesz?
A. Jarek, co ty na to powiesz, Joker?
No jest sprzęcik, nie?
No, to jest pojazd Jokera.
Tak.
Nie, nie Batmana.
Nie Batman.
Tu masz biegi.
Ale kierownica szeroka.
Kierownica szeroko stoi. Nie? To myślę, że to jest skóra, ale nie, to jest
Nie, no blacha. Blacha, przecież blacha.
plastik.
Blacha.
Blacha?
No blacha.
A, bo spaw jest, no ja.
No.
Kurde, powiem ci.
Z tamtej strony fake tarcza.
Większe niż w mojej BMC szóstce. Nie? Szersze. I zobacz, jeszcze na felgę nie wchodzą całe. <coughs> Ale kozak, co?
No. Nie jest konkret, no.
Konkretnie. Silnik od Subaru.
Subaru.
A tu garbus, nie? Z tyłu. Tak? Volkswagen? Będzie klekotać? Czy nie?
Nie wiem, słabo widać. Ale chyba nie.
Chyba nie. Ale tam duży bagażnik musi być, co?
Tak jest.
O, ten też, a zobacz jaki filtr powietrza.
No, stożek, a lampa jaka.
To jest stożek. A lampa jaka, no.
Soteła jaka, nie?
To jest, o. Tak, tak.
A to jest ten, od Opla silnik, Omega albo coś, 3.2.
Aha.
No.
I patrz, dwustopniowa ta, do kładzenia nóg, nie? Ale ten silnik musi grzać, co?
To na pewno.
Ja pierdzielę.
To można się ogolić.
Ja pierdzielę.
Zachęcamy, moi drodzy, idziemy dalej, idziemy dalej.
Na pasku. Tomek, co tam słychać?
Cóż tu się dzieje?
Wojtas, co tam jest? Piotrek, jak tam niedziela?
Polaris. Momencik, momencik.
Co? Polaris.
Bardzo dużo się dzieje.
Ale czad.
Atrakcje dla najmłodszych.
Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem. Enduro. Jeśli tego nie czujesz, to nigdy nie zrozumiesz. Enduro.